Ueckermünde, miasto w Niemczech, położone w kraju Meklemburgia-Pomorze Przednie nad Zalewem Szczecińskim, na północno-zachodnim skraju Puszczy Wkrzańskiej. Nazwa miasta pochodzi od rzeki Wkry, która ma tu swoje ujście. W kulturalnym centrum Ueckermünde w murach zabytkowego, odrestaurowanego spichlerza swoje prace prezentowała stargardzianka Bernadeta Wdzięczna. Prezentacja ślepców to efekt unikatowej techniki malowania na tkaninie. Przestrzeń w galerii umożliwiła ustawienie obrazów w taki sposób, aby stwarzały one wrażenie rzeźb idących niczym grupa pielgrzymów. Wystawa w Niemczech była doskonałym momentem do zaprezentowania kierunku sztuki, w którym artystka odnalazła swoją nową pasję tworzenia. Są to maski ceramiczne. Maski te wprawione w czarne tło robią niesamowite wrażenie na widzu, uzupełniając się wzajemnie z obrazami. Bernadeta Wdzięczna, malarka, portrecistka, mieszkanka Stargardu Szczecińskiego. Od kilku lat mieszka i tworzy również w Berlinie. Uprawia malarstwo portretowe w technice olejnej i pasteli. Jej prace znajdują się w zbiorach państwowych i kolekcjach osób prywatnych w kraju i za granicą. Obrazy artystki były prezentowane od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku na ponad dziewięćdziesięciu ekspozycjach, wystawach indywidualnych i zbiorowych w kraju i za granicą. Wystawa w Ueckermünde Bernadety Wdzięcznej odbyła się w ramach cyklu imprez Tygodnie Polskie w Meklemburgii Pomorzu Przednim. Organizatorem było Towarzystwo Niemiecko-Polskie z siedzibą w Ueckermünde. Polskie tygodnie trwały ponad dwa miesiące w takich miejscowościach jak między innymi Schwerin, Pasewalk, Ueckermünde, Greifswald, Waren, Neubrandenburg, Stralsund i Rostock. W tym czasie odbyły się cykle spotkań, paneli dyskusyjnych, koncertów i wystaw.